Przegraliśmy mecz, no. Co tu więcej mówić, no. Na pewno będziemy musieli przeanalizować ten mecz, będziemy go analizować, no i na pewno przygotujemy się zdecydowanie już lepiej do meczu z Koroną Kielce, gdzie możemy zagrać na pewno takiego meczu za tydzień.
Mhm. Mhm. Do tej pory raczej bramki strzelałeś nogą, a nie głową.
A, to nie ma różnicy, czy strzeli nogą czy głową, najważniejsze, że udało się. No ale tak mówię, co z tego, skoro przegraliśmy mecz, bo to jest też <clears throat> ważne, no bo wiadomo, jak się wygrywa mecze, to jest potem lepsze na pewno jakieś podejście,
Mhm.
uczucie, no bo na pewno dzisiaj podeszliśmy jak do tego meczu, jak do ligowego, no ale no nie udało się.
Mhm, mhm, mhm. Ale wyciągasz takie jakieś głębsze wnioski z tego meczu, że no, bo to była taka próba generalna, prawda? No dzisiaj się nie udało, ale
Znaczy no na pewno to jest próba generalna, no bo wiadomo, przygotujemy się pod kątem meczu z Koroną. Podchodzi się do tego meczu w 100%, żeby wygrać. No ale na pewno nie będziemy, nie wiem, no załamywać się czy spuszczać głowę, no czyli nic się nie stało, to jest mecz kontrolny.
Mhm.
Za tydzień mamy mecz ligowy i ten mecz będzie najważniejszy, no bo to jest pierwszy mecz.
Mhm, mhm, mhm. Ruch to był taki dobry chyba sparring partner jako ten ostatni, no bo to jest zawsze wymagająca mocna drużyna.
No na pewno, no. Pod tym względem na pewno we wcześniejszych sparingach też pokazali, no bo wygrali z Jagiellonią 4-0, tam wygrywali wcześniejsze mecze w sparingach.
Mhm.
No na pewno to był dobry sprawdzian przed meczem z Koroną.
Mhm, mhm. Bartek, to skrzydło to już teraz to jest taka docelowa ta pozycja twoja, czy jak myślisz?
Zobaczymy, no.
Mhm.
Czy będę grał na skrzydle, czy w przodzie.
Ale czujesz się tu lepiej jednak niż ten wysunięty.
No na pewno czuję się lepiej, no ale tak wspomniałem, no. Tam gdzie trener mnie ustawi, tam będę zapierdzielał ile mam sił i zostawię serducho na boisku.
Mhm, mhm.